Piwo to moje paliwo! Okej.
Witamy na kanale Piwo to moje paliwo, nadszyszkownik. Rycho, po prostu rycho. I podszyszkownik jajo.
Znajdujemy się w Szuflandii, gdyż gdyż, proszę pana, polokoktowca,
Mm. Raczej piwo żłobca.
piwo żłobca, mamy dwa piwka z browaru Szpunt, które zostały zrobione z multitapami.
Tak jest.
I pierwszym piwkiem, które y, zasugerowało nam dzisiejszy wygląd i odcinek, jest D D H, D D H Hazy I P A The Drawers Land, y, razem z multitapem z innej beczki z Łodzi, czyli Szuflandia, po polsku mówiąc Szuflandia.
I odcinek.
On teraz taki nawet do mnie podobny trochę.
Tak. Bardzo.
No. I co my tu mamy? Tu mamy y, składniki: woda, słód jęczmienny, słód owsiany, płatki pszenienne, pszenne chmiele, Sentinental, Citra, Amarillo, drożdże, szesnaście plato, pięć i pół alko. I hop rate jest podany, browar Szpunt podał hop rate osiemnaście, tak.
Mhm. osiemnaście gram na litr.
I tu jest taka bardzo ładna puszeczka, tu jest właśnie z tym krasnoludkiem. Natomiast drugie piwko jest zrobione z białą małpą z Katowic.
Z Katowic, w której miałem przyjemność być.
I jest to też, nie, to jest New England, D D H New England.
To jest D D H New England. Tak, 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 tak.
To jest D D H, to była Hazy I P A, to jest D D H New England. Zresztą i tak jest bardzo podobne.
To podobny styl oczywiście.
The Great Monkey.
No.
Wspaniała, wielka małpa. Też fajna puszeczka, naprawdę bardzo ładna. Yy, szesnaście plato, pięć i pół alkoholu i osiemnaście hop rate'u.
To jest...
Aha, to identyczne.
Tak, para-, parametry są te same. Parametry są te same.
Tutaj są inne chmiele. Tu jest Citra i Azacca tylko, a tu była Citra, Amarillo i Sentinental.
Mhm.
Także reszta jest taka sama.
No i trzeba powiedzieć, że to są puszki, y, czterysta czterdzieści mililitrów.
Czyli za małe.
Czyli dla nas za małe.
No za małe.
Ogólnie za małe, no.
W ogóle za małe, po prostu. Za małe. Browar Szpunt. U nas tak nieczęsto, tu w naszej okolicy browar Szpunt.
Nie, nie. Chociaż browar bardzo szanujemy, lubimy i, i jak tylko można, to degustujemy.
Browar ze Zduńskiej Woli. Także z centralnej Polski. Yy, zaczniemy najpierw od krasnoludków. Zamiast polokokty ten gość mamy tutaj piwo.
Mamy y, D D H Hazy I P A.
T D H Hazy I P A, także spróbujemy ze szklaneczek z Mintaki.
A tak o, żeby było fajnie, bo, bo są piękne szkła, mocne, twarde, ciężkie, męskie, porządne.
Takie ładne są.
Więc może tutaj tak będzie z tym piwem.
Tego małego piwka. I puszeczki naprawdę etykiety mają piękne.
Tak.
Piękne mają etykiety z historią jakąś tam.
Zgadza się.
Sam obrazek nam mówi, zamiast drukować jakąś morską opowieść, tutaj obrazek może nam...
Tak, oczywiście. Po co to czytać, jak to można oglądać? Łatwiej się ogląda raczej, jak niż czyta. O, taki no. Chciałem być sprawiedliwy. Jeszcze raz krasnoludek, do którego próbowaliśmy się upodobnić, a jak nam wyszło, to sami ocenicie.
To my?
A my tu będziemy oceniać po swojemu.
Po swojemu.
No i zapach jest w nosa, dostałeś strzał, tak jakbyś jakąś ścieżkę zdrowia.
Jest bardzo fajny zapach. Jest hazy, mętniusie, mętniusie.
Piękny. Kolor e, tak jak ma być, zapach to już przed chwilą powiedziałem. E, no jest, jest atak na nos, a to naprawdę nie ma jakichś super wielkich parametrów.
No jest atak. Tak.
Jest przyzwoicie, wcale nie jest za dużo, to nie jest żaden sztos, umówmy się, a pachnie jak naprawdę oj, oj, oj. Już zapowiada się porządne piwo. Coś pięknego.
Goryczka świetna.
Coś pięknego.
Tropiki, białe owoce.
Tak, yy, no i gorycz. Goryczka taka, jaka ma być. Ojejku, w punkt, goryczka w punkt, owoce z lasów tropikalnych.
Mhm. No. Szuflandia naprawdę doskonała.
Krasnale potrafią nie tylko e, węgiel kopać i inne diamenty, mieszkać w szufladzie, tak, tylko jeszcze potrafią zrobić dobre, naprawdę dobre piwo.
Mieszkać w szufladzie i pić polokoktę.
No te nuty tych owoców e, egzotycznych, tropikalnych, białych są niesamowite. To wszystko takie jest ułożone i no i najważniejsze, że jest wszystko porówno.
No i takie
Że ta gorycz nie jest ani do tyłu, ani z przodu, ani gdzieś tam, tylko tyle, ile ma jej być i ona się tam między tymi owocami buja.
dużo ciała, takie,
Tak jak cieliste bardzo piwo.
takie treściwe. Jest, jest kawał piwa.
Mhm. Mimo tego, że naprawdę, umówmy się, szesnaście plato to nie jakiś wynik i pięć procent alkoholu. A smakuje, jakby miało tego wszystkiego dużo, dużo więcej.
No ale no coś fajne do multitapu.
Ojejku.
Super, super ta goryczka jest.
Z całym tym niesmakiem do tego, do tej mody na te hazy, yy, które teraz to panuje przez te całe e, wakacje i chyba cały ten rok, to to tak właśnie, to tak ma być, to tak, to no bo tak, zauważyliśmy, że tych hazy jest bardzo dużo i to tak jakby robił jeden piwowar, a browarów ponad trzysta, czy prawie czterysta, tak?
Wyróżnia się, wyróżnia się, wyróżnia się. Teraz jest trudno się wyróżnić. Tych hazy ipek jest
A piw jeszcze więcej tysięcy.
i rzadko się trafia na coś, co się wyróżnia.
Rzadko się jakieś takie, które się wyróżniło, by, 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 o, by, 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 robi efekt o, wow. A tu jest wow, tu jest o i wow i wszystko.
Wow, tu jest wow, o wow, o wow, wow, o wow, tu jest.
A wow, tu jest w ogóle, no i to jest to.
Także przechodzimy za chwilę do następnego.
Dobra, dopiliśmy, proszę pana.
Tak.
Przechodzimy do następnego. D D H New England I P A Great Monkey. Great Monkey to jak King Kong, ale chociaż to nie wygląda na King Konga.
Nie, to jakiś bardziej y, steampunkowa małpa.
On, y, tak, tutaj z, z binoklem i z,
Z, z fajną, z fajną tą, co to się nazywa?
z fajką.
Fajka, tak.
Z fajką tutaj kolczyki ma w nosie, w uszach.
Taki punkowiec trochę, goryl.
Trochę taki punkowiec, tak, tak, zgadza się.
No.
No i biała małpa i szpunt. Pan, ja nie byłem nigdy w białej małpie.
Ja byłem w Białej Małpie i to są bardzo miłe wspomnienia. I to nawet są wspomnienia jeszcze, bo to był ten etap, kiedy ja pamiętam, że ja tam byłem.
O! A, no to jest coś.
Tak.
To już jest coś. Yy, składniki tak jak w poprzednim, słód jęczmienny, słód owsiany, płatki pszenne i właśnie inne chmiele, citra, zakka, no i drożdże.
Mhm.
Drożdże jakieś piwowarskie na pewno drożdże.
Tak.
Spróbujmy, bardzo piękna puszka. Jeszcze razem pokażę, bo naprawdę te obie puszeczki to jest mistrzostwo świata.
Świetne. Kolekcjonerskie. Tak jest. Szpunt to w ogóle ciekawy browar jest tak swoją drogą. Robi konkrety zazwyczaj.
To jest trzyosobowy, zdaje się, browar.
Nie, nie, nie wiem.
Piwowarzy domowi stworzyli go jakiś czas temu. Nie wiem od kiedy.
Historii nie znam, ale goście są nietuzinkowi, są specyficzni. I te ich piwa zresztą zawsze.
Fajna pianka. Taka, ja mam mniejszą znowu. Mimo ta sama szklanka, mam mniejszą piankę.
Patrz, a mamy tyle samo piwa i inne pianki. Czyli wiem, na dole mają więcej piany.
No, to jakaś, no to będzie nowe odkrycie, że tak powiem, wśród beergeeków. Na dole puszki jest mniej piany, na górze jest więcej.
A co ciekawe, ta małpa jest cała wykolczykowana, wytatuowana i ma jeszcze fajkę, ale zapomniała tej agrafki z tego, od, od tego pajaca, czy jak mu tam, krasnoluda, krasnala pożyczyć. E, no.
Kolorek bardzo podobny.
Bo style podobne.
Style podobny, no tak, no to...
Ale tu ten zapach nie jest taki uderzający, aczkolwiek też ciekawy.
No bo tu mamy mniej chmieli.
Mniej chmieli jest.
Tam były trzy, tu są tylko...
Znaczy mniej może, nie wiemy ile mamy, no nie wiemy, osiemnaście gram na litr, czyli mniej mamy, bo mamy dwa, a nie trzy.
Ale to też mieliśmy osiemnaście, tylko chodzi o to, że jest mniej yy,
No właśnie. Tak, tu, tu są dwa, a nie trzy.
rodzajów chmieli. Tu, tu tylko dwa, tam były trzy.
Dokładnie.
Ale też ładnie pachnie.
Nie no, pachnie fajnie. Tylko tam to pachniało zjawiskowo. Bo...
Ale to tak bardziej chmielowo.
Tak.
Tam to bardziej owocowo, to bardziej chmielowo. Chociaż bardzo podobnie. A ja to już spróbuję, bo już nie mogę. I piwko jest troszkę inne, łagodniejsze.
Łagodniejsze. Łagodniejsze, zdecydowanie łagodniejsze.
Bardziej soczkowe.
Tak. Ale jak mi ktoś powie, że tu nie ma goryczy, no to ja będę się bił, e, kłócił mocno.
Eee, mniej goryczkowe. Nie, jest, ale jest... Nie, jest, tylko że jest mniej niż tu.
Jest mniej, ale jest ta gorycz taka naprawdę intensywna, ale nie, nie zabójcza, no.
Nie, tu jest tak...
Dalej jest gorycz, no jest mniej, ale jest fajnie. Jest fajnie. Czuć. Czuć gorycz.
Yy, porównywalne piwo, nie wiem, które lepsze, naprawdę oba są doskonałe.
No to ja stawiam w takim razie chyba na... Jakbym, jakbym musiał, to chyba jednak na krasnoluda.
Ja też, ja też.
Na krasnala. Jakbym musiał.
Też piwo z Szuflandii jednak bardziej mi podchodzi.
Ale to samo inaczej nazwane.
No właśnie.
No może to i prawda.
Może to i prawda.
Są bardzo podobne, bardzo dobre piwa. Yy, w tym przypadku
Tutaj ta owocowość była chyba taka, mimo że tu powinno być tej owocowości teoretycznie więcej, to tu była taka y, mocna.
teoretycznie. Na przykład tu teraz czuję zalegającą goryczkę, którą uwielbiam, chociaż jest mniejsza niż tu.
Jest mniejsza niż to.
W, w małpie jest mniejsza goryczka, ale taka właśnie w Ramsas, no.
W Ramsas.
W Ramsas.
W Ramsas.
I zalega fajnie. No to ma być właśnie, gorycz ma być w piwie, panie.
No to takie małpie piwo, no, ma być i jest okej.
No. A małpy ponoć, tak jak świnie zbierają trufle, to małpy ponoć chmiel tam.
Tak?
Tam gdzieś, no, tam.
No i to takie z kolczykami i w binoklu.
No przeważnie takie to jest ich szef.
A tu pali chmiel w fajce.
Faje. Dłubie w nosie.
Przejdziemy do poezji piwnej. Poezja piwna. Biała małpa z innej beczki, to posłuchaj tej bajeczki. Wielkie małpy, czy z Szuflandii krasnale, szpunt nie pęka wcale, a wcale. Się wyróżnia w morzu ipek, takich nie uważy byle głupek. Trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.